Siemanko, moi drodzy, w kolejnym odcinku z Polski. Jesteśmy już właśnie po świętach na Podlasiu, Wali.
Tak, sorry, byłam tak skupiona na czytaniu.
I teraz, i teraz jedziemy na święto do mnie. Na drugą część świąt. A później będzie jeszcze trzecia część świąt w Londynie. E, znaczy tam jedziemy tylko zobaczyć ten cały klimat świąteczny, jak to wygląda. Pokażę wam dzisiaj troszkę z Alą, jak wygląda ładnie ubrane Bielsko-Biała, znaczy przystrojenie świąteczne dokładnie. Bo mama opowiadała, że jest bardzo ładnie, także chcę wam to pokazać. Może pojedziemy w jakieś góry jutro i tak dalej, i tak dalej. Troszkę jeszcze z tej, z tej Polski chcemy wam pokazać. Także oglądajcie ten odcinek. No i moi drodzy, tablica coraz większa. sto pięćdziesiąt siedem krajów, tak kończę rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zapraszam Was na kolejne niesamowite podróże wojownika. Trzeba dorobić kolejną tablicę, bo tutaj już nie ma miejsca. No i wczoraj jednak plan się troszkę zmienił. O, w ogóle dziękujemy Odkryj Auto za ten samochodzik. Idziemy w góry. Jest z nami mamusia, Lala, mamusia i Lalusia. I jedziemy właśnie do Szczyrku. Pół wjeżdżamy sobie na Skrzyczne na górę, bo jest pełno śniegu podobno. Później jedziemy do Wisły na jakiś obiadek. A później wam pokażemy na samym końcu Bielsko-Biała, jak wygląda pięknie wystrojone miasto, w którym no nie mieszkam już czternaście lat, ale mieszkałem całe życie. Całe życie, pół, pół życia. <laughs> No pół można powiedzieć w sumie, dwadzieścia lat. No i jesteśmy w Szczyrku, tu możecie zobaczyć skocznię, którą naśnieżają właśnie. Także pewnie za niedługo będą skoki. Czekajcie, tu będzie lepiej, no ale akurat jestem pod słońcem, to nic nie będzie widać. Później wam pokażę. No i jedziemy szukać parkingu. Oczywiście później trzeba zjeść coś dobrego w jakiejś góralskiej chacie, jakiegoś oscypka z boczkiem. Pycha. Piękną mamy pogodę w ogóle. Piękna wiosna w tą zimę.
Mhm, a jak wyjdziesz na zewnątrz, to bardzo wiosennie.
Jakiś sklepik I love serki. <laughs> Moi drodzy, teraz szybki przerywnik tego odcinka. Sprawdźcie, co już dzisiaj o osiemnastej zero zero czeka na Was na Super Polsat. Oglądajcie pierwszy odcinek mojego własnego programu, czyli Wyprawy Wojownika. Sprawdźcie zapowiedź.
Ruszamy na wyprawy.
Siemanko, nazywam się Piotr Pająk, podróżuję po świecie i trenuję sztuki walki.
Ma za sobą ponad sto walk i ponad sto odwiedzonych przez siebie krajów, bo od dekady łączy pasję podróżowania i wojownika.
Przyjechałem do Rio, by sprawdzić się z lokalnym mistrzem brazylijskiego jiu-jitsu.
Wyprawy wojownika. W Sylwestra o osiemnastej w Super Polsat.
No i jesteśmy. Idziemy właśnie na kolejkę. Parking dwadzieścia złotych, także nie tak źle. Powiem wam, że się spodziewałem więcej. Śniegu tu na dole niestety nie ma, ale na górze już jest, bo oglądałem z kamerki. Jak chcecie się upewnić, czy jest śnieg, to po prostu wchodzicie, wpisujecie Skrzyczne, kamera i macie. Tutaj możecie zobaczyć trasy wszystkie, jakie są. I ile razy w życiu ja tutaj byłem. Od małego tu przyjeżdżaliśmy jeździć. A na górze czeka na nas Dawidek, który przyjechał pojeździć. Tutaj możecie zobaczyć cenę, jakby was interesowało. No, my żeby wyjechać do samej góry i na dół, a do samej musimy dać siedemdziesiąt pięć. Siadamy!
To się jakoś zapina później?
Tam się zapnij.
A z tej strony to się też jeździło?
Patrzcie. Wszędzie tu się, tu są wszędzie te stoki narciarskie. Tylko po prostu nie ma śniegu. No i patrzcie, im wyżej jedziemy, tym więcej śniegu. Znaczy tu jeszcze i tak się nie nadaje do jazdy, ale ludzie mają na wspinaczki dobre, znaczy na trekkingi. Zaraz musimy zmienić na kolejną część kolejki. Macie dwa etapy do góry. No i moi drodzy, tu się zaczęła zima prawdziwa. Ludzie już jeżdżą. Ja w adidasach. <laughs> Ale patrzcie, no dzisiaj warunki pogodowe są tak niesamowite do jazdy. Ale fajnie, normalnie już mam taką ochotę pozjeżdżać. O, i tutaj już jest większa kolejka, chodźcie do kolejki, idziemy od razu. Tutaj możecie sobie coś zjeść, napić się. Ale my jedziemy na samą górę. Jak ja dawno takiej zimy nie widziałem. Znaczy nie mówię, że śnieg, bo śnieg to śnieg. O, tutaj jesteśmy na dziewięćset czterdzieści pięć metrów. Eee, na Antarktydzie, no to był ostatni raz, no to ile to było?
I na Alasce w sumie trochę.
Na lasem, no tak troszkę, ale takiego, żeby tutaj na deskę i tak dalej, no to takiego czegoś dawno nie widziałem. Ale koleja jest. Ajajaj. I patrzcie, patrzcie, ile tu już ludzi czeka w kolejce. I to powiem wam, że to i tak nie jest tak dużo jak zawsze. Czasem jest dużo gorzej. Ale w ogóle wszyscy w kaskach. Jak jeździłem, to ani czasy, że nikt nie woził, nie nosił kasków. A teraz widać, że wszyscy się zabezpieczają. Tutaj na górze to zima już w pełni. No i to słoneczko dzisiaj, no mega warunki.
O, dla ludzi, którzy są ze Szczyrku, bo wiem, że mnie tu oglądają, bo nawet spotkałem. Także dajcie znać, która kolejka jest nowa. Ta, którą my jedziemy, czy tamta, ale tamta wygląda na nową. Że Słowacy wybudowali. O, widoki się już zaczynają ładne. Jeziorko już tam widać. Nie sądziłem, że mnie tak śnieg będzie cieszył.
Jej, ja właśnie to samo chciałam powiedzieć, że jest tak pięknie.
<laughs> Naprawdę, aż mnie to cieszy, że tu jesteśmy.
Jest przepięknie.
Dobrze, że przyjechaliśmy. Idziemy poszuka- poszukiwać Dawidka, bo gdzieś tu jeździ od rana. Jesteśmy na górze. Jest taka piękna pogoda, tak słońce świeci. Jest nasz David. <laughs>
Ej, ale patrzcie, trzymacie jeden.
Hello. Cześć. Co tam?
Dobrze.
I pomyślcie sobie, jak jesteście tutaj i wszędzie jest śnieg, choinki zaśnieżone i tak dalej. Jest po prostu takie wspomnienia mojego dzieciństwa. Tu jest żywieckie czy międzybrodzkie, czy żadne?
Hmm. Prędzej żywieckie, ale kawałek żywieckiego.
Żywieckie chyba, no. Idziemy się jeszcze tutaj przejść. Uważajcie. Idziemy się przejść do anteny, podobno piękny widok tutaj jest. Że zaraz zobaczymy. Ale jest tak cieplutko, że naprawdę ta, ta zima nie przeraża ani trochę. Wyobrażałem sobie, żeby tu będzie naprawdę lodowato, a jest super. Patrzcie, z Krzyża tutaj macie tysiąc dwieście pięćdziesiąt siedem metrów nad poziomem morza. Nie wiem, o co chodzi z tą żabą. Trochę dziwna akcja. <laughs> Nie wiem, co żaba tu ma wspólnego. Może ktoś może wytłumaczyć, to dajcie znać.
One chyba jadą, dlatego nie odbierają.
Namawiam, ale żeby zjechała na dupie, ale zjeżdżaj. Zrób coś szalonego.
Co? Nie.
<laughs> Patrzcie, jak widać piękne Tatry. Dzisiaj widoczność jest po prostu idealna. Idziemy tutaj jeszcze na dwa takie punkty widokowe, żeby ładnie poglądać, co jest dookoła. I zjeżdżamy na dół i przejdziemy się jeszcze Szczyrkiem. Później sobie pojedziemy do Wisły. Tu tak jesteście w tych regionach, to powiem wam, że są tak piękne miejsca. Moim zdaniem bardzo warto odwiedzić.
My to jak byliśmy dzieciakami, tylko jeździliśmy na nartach, a później już od chyba dwunastego roku życia już na deskę przeszliśmy. Tylko wtedy snowboard to było coś wyjątkowego, to nie było tak jak teraz.
Filadelfii.
Ala, Ala twierdzi, że to był dobry pomysł, że przyjechaliśmy do Polski na święta.
Tak.
A ja mówię, że dobrym pomysłem było, była Filadelfia.
Filadelfia.
Ej, masz tą tą pomadkę, bo widzę, że mi zmarzły usta już. A zimno nie jest. Zazdroszczę tym ludziom, aż trzeba go pojeździć. Byśmy też mogli, ale mamy tyle planów dzisiaj, że nie ma na to czasu. Jak się podobają, Ala, góry?
Bardzo mi się podobają.
Bardzo, co?
Ja byłam już zimą w górach, ale bardzo mi się podobają.
Ja wiem, że byłaś na pewno. Patrz, jaki piękny widok, jakie piękne Beskidy. Oczywiście jak jest śnieg, to jest jeszcze piękniej. Ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. I tak jest świetnie. Trzeba było zjeść oscypka, winko grzane. Znaczy... I takie dziewczyny w górach. <laughs> No i przyjechaliśmy jeszcze teraz tutaj na główną ulicę w Szczyrku, żeby zobaczyć, co tu się też dzieje. No, kup, kup, no. Oscypki pyszne. O, tutaj są po trzy złote. A ja płaciłem na górze na dwa pięćdziesiąt, a ja płaciłem na górze dwadzieścia za dwa.
Nawet dwa pięćdziesiąt.
I patrz, taki góra, jeszcze, jeszcze zęba nie ma. Z ciupagą. Ładny, co? Tak. Jak ja. Wieczorem też fajnie musi wyglądać. Jak świeci wszystko. Baranki. Ale dużo kiczu strasznie. Jeszcze przed chwilą z mamą porozmawiałem, że już ten Szczyrk się tak zmienił, że kiedyś tak się przyjeżdżało, to więcej było takich miejsc, że same takie typowo góralskie chaty.
To jest ten wymarzony kurczaczek.
A teraz to już po prostu wiele. Znaczy teraz akurat wam pokazuję te góralskie, żebyście wiedzieli, jak to powinno wyglądać. Piękne restauracje. Tutaj dostaliśmy właśnie polecajkę do starej karczmy, żeby iść sobie zjeść, że jest przepyszne jedzenie. No ale poza tymi ładnymi domami góralskimi to już jest dużo takich betonowych, zabudowanych. Już nie ma tego klimatu takiego. Idziemy tutaj.
No tu jest klimacik. Taka góralska chata powinna być. O, codziennie od siedemnastej. Góra, ale na wejściu.
Fajnie zrobione.
To jest klimacik właśnie. Takie jak powinien być, takie jak tutaj było kiedyś więcej takich. No i dlatego takie miejsce trzeba wspierać, które jeszcze po prostu zachowują te zwyczaje. I ten klimacik. O, niedźwiedź.
Wow, ale fajnie.
No, to jest klimacik.
Super.
Świetnie to wygląda. No i tak, pierwsze danie, kwaśnica po góralsku. Dobra?
Tak, trochę za mocno czosnkowa dla mnie, ale dobra.
No, a ja czekam na placek po zbójnicku.
O.
Dobra, jedzonko, naprawdę spoko. Kwaśnica do poprawy, ale reszta była smaczna.
Pozdrawiamy panią Jagodę, która nas obsługiwała, bardzo miłą panią.
Tak. <laughs> I oczywiście chłopaka, który już ogląda nas cały czas, także pozdrawiamy serdecznie. A my teraz zbieramy się i jedziemy dalej. Trzeba przejechać przez górę i jedziemy do Wisły. Dzisiaj mamy wyprawę Szczyrk, Wisła, Bielsko-Biała. No i tutaj stok, na który uwielbialiśmy jeździć po prostu z bratem. Teraz akurat nie działa jeszcze. Pewnie za mało śniegu. Szczerze nawet nie pamiętam, jak on się nazywał, ale, ale zawsze się świetnie tu jeździło, bo do wieczora był oświetlony. No i teraz tu przyjechaliśmy na samą górę. Jesteśmy na Białym Krzyżu. Sorry. I powiem wam, że tutaj to śnieg już jest normalnie. Nie, że naśnieżone, chociaż może też naśnieżają. Ale tu już jest nie dość, że bardzo dużo ludzi. To normalny śnieg też. I są takie wyciągi, gdzie ludzie bardziej uczą się po prostu jeździć. Taka malutka górka. O, to nawet słychać ze szkółki narciarskiej. To są wyciągi oldschoolowe jak za starych, dobrych lat. Mam tu jakiś fanów zimy. Dajcie znać. Dla mnie najlepsza zima to tam na Antarktydzie. <laughs> Ale w polskich górach też jest świetnie. Nie ma co ukrywać. Mają swój klimat. Dobra, jesteśmy pod skocznią Adama Małysza w Wiśle. Możecie sobie wyjechać kolejką na górę i zobaczyć sobie Wisłę z góry, ale my sobie tylko wejdziemy tutaj na górę, żeby wam pokazać. Widać, że skocznia naśnieżona, także pewnie jakieś zawody będą albo były już. O, i patrzcie, jak to tutaj wygląda. I skaczą i tu się zatrzymują.
No będą, właśnie też tak mówiłem. Że pewnie zawody będą, skoro przygotowują. Pomyślcie, jaki trzeba być wariatem, żeby tak skakać. <laughs> Masakra. No i powiem wam, że tutaj normalnie w Wiśle wszędzie śnieg. Znaczy może nie wszędzie, ale tu już jest taki normalny, który nie naśnieży. O, jedzie z góry. Patrzcie.
O matko.
O, będzie widać teraz, jak zaskakuje, no.
No takim stromym. Nie wiem, kto z was był kiedyś na górze, na skoczni, ale jak się patrzy w dół, kupa w majtkach normalnie ze strachu. Popatrzcie, on na patencie, jeszcze na linie jest przymocowany. Nie wiem, czy widzicie, widzicie tą linę. O, teraz ją widać. To był taki dobry pomysł zrobić sobie taki dzień tutaj teraz w górach.
Bardzo.
Bo po prostu ja się już tak nie mogę doczekać Zakopanego, jak tam parę dni sobie spędzimy, będzie taki klimacik. W ogóle jedziemy taką ekipą, że będzie niesamowicie.
No, w ogóle pomysł przyjazdu do Polski na święta i Sylwestra to było
Tak, o, muszę iść ogolić się. Muszę iść do barbera. Nie, to był bardzo fajny pomysł. Już tak dawno nie byłem po prostu też na święta w Polsce, a to są tak fajne święta i tak fajny Sylwester.
zdecydowanie takie prawdziwe.
No.
Takie prawdziwe święta.
Dokładnie tak. Jeszcze tutaj jak jest ten śnieg, to już wszystko, jest po prostu wszystko dopełnione.
Nie no, cudownie. Będziemy przylatywać do Polski raz na dwa, trzy lata, nie? Na święta.
No tak, raz na dwa, trzy lata tak. Na pewno nie co roku, bo to nie da szans.
No nie, nie da się nawet, nie ma szans.
Ale tak, ale też jedne święta musimy na pewno spędzić kiedyś w Nowym Jorku.
No.
Po tam na lodowisku, pod choinką tą, jak się nazywa ta choinka?
Tak. Yy, te Rockefeller, coś tam, Center.
Eee, ta, pod Rockefeller Center, dokładnie tam.
Mm.
Zobaczyć cały Times Square i tak dalej. No tam też jest super klimacik. Chociaż byłem trzy razy, jak było zimno w Nowym Jorku i tam naprawdę jest zimno. <laughs> Tam zimno jest tak, że się wytrzymać nie da. Ale to będzie na pewno coś fajnego. O, teraz do góry się wciąga. No i przyjechaliśmy właśnie do Wisły. Idziemy teraz takim lokalnym targiem, idziemy na deptak się przejść. Może jakiegoś gofra zjeść. Zobaczymy, co będzie. Wisła też jest w mojej pamięci. Cały czas my tu zawsze przyjeżdżaliśmy. Albo żeby właśnie gdzieś pochodzić, albo do hotelu Gołębiewski. Bardzo fajny basen, taki, takie spa można powiedzieć. Masz jakieś jacuzzi, jakieś sauny i tak dalej, i tak dalej. Pozdrowienia z Wisły. No i to jest właśnie świetne to miejsce, żeby pospacerować sobie. Takie wiślańskie krupówki.
Wszędzie coś. Grzane winko.
Ja wygląda jak świnka.
No to wygląda jak taki, no właśnie, no. Jak taki dzik, a nie jak misiu. No i patrzcie, tu jest siedem pięćdziesiąt za winko i to jest, to jest uczciwa cena. I to bardzo. I pamiętajcie, że w kolejnym odcinku będziecie mogli zobaczyć, jak pięknie wygląda Londyn. Bo lecimy właśnie dzisiaj w nocy do Londynu. A tam jest jedna sprawa do załatwienia, plus dodatkowo jeszcze chcę wam pokazać, jak pięknie, świątecznie jest ubrany. I moi drodzy, wjeżdżamy do Bielska Białej. Popatrzcie, jakie piękne od razu wesołych świąt. Tutaj jest po lewej dworzec centralny. Przed chwilą mijaliśmy szkołę, do której chodziliśmy z Pawłem, czyli budowlankę. No i pokażemy wam troszkę, jak wygląda Bielsko. Zaraz troszkę przejdziemy. Trochę wam pokażę. Się tu pozmieniało. Parę lat tutaj nie byłem. Także trochę wygląda inaczej. Przejdziemy przez miasto. No ale trochę pusto. Tutaj w ogóle zrobili jakąś scenę, to kiedyś był jakiś wielki parking. Teraz widzę, że jest scena, jakaś fontanna. Patrzcie, jaką fontannę zrobili. Tu kiedyś w ogóle był ogromny parking. Się troszkę pozmieniało. Dawno tu nie byłem. Tu przez to jak... Tu kiedyś to ta główna ulica jedenastego listopada była naj, najlepszą ulicą w sumie taką. Dużo się działo, sklepy, wszystko. Jak zbudowali centra handlowe, wszystko padło. Totalnie padło, totalnie. Popatrzcie, miasto też ładnie ubrane. I o dziwo są ludzie. Tu normalnie to ciężko ludzi spotkać. O, patrzcie. Reksio. Bo Reksio jest z Bielska, nie wiem czy wiecie. Bolek i Lolek też, nie?
Tak.
I piękna renifery Mikołaj. O, i patrzcie, jaki ładny Reksio. Wizytówka Bielska Białej. No i tutaj wygląda pięknie. Choinka. Zamek się świeci. Stajenka świąteczna. No Bielsko pod względem świąt naprawdę daje radę. No i tu idziemy teraz na główny plac. Pokażę wam też, podobno pięknie wygląda. No i tak wygląda na rynku, ale szału nie mam. Myślałem, że będzie ładniej dużo. A tu szału niestety nie robi, ale i tak Bielsko jest pięknym miastem.
Tutaj wakacje. Warto sobie przyjść, bo tu się też dzieje, ale teraz. Ciekawe, czy to będzie Sylwester, bo jest coś pokazane, że będzie. Ciekawe, czy będą organizowali.
Tak, od dwudziestej pierwszej do drugiej w nocy.
Ale czy to tu będzie, czy gdzieś? Czy tam, gdzie scena?
Ale tu mogą postawić jeszcze scenę, bo tu stawiają.
I maluszek, bo w Bielsku produkowali Fiata. I maluszki. Dobra, wracamy już. Powiem wam tak, Bielsko przystrojone dziesięć na dziesięć. Bardzo pięknie wygląda. Jestem zachwycony. Dawno tutaj nie byłem na święta i trzeba przyznać, że klasa. Szkoda jeszcze, że nie ma śniegu, jakby był śnieg, to jeszcze lepiej by to wyglądało. Ale i tak jest spoko. Klimat świąt czuć, to najważniejsze. To nie?
Tak, zdecydowanie. Pięknie.
O i patrzcie, jest Bolek i Lolek. Dwie legendy w Bielsku. Jesteśmy właśnie pod sferą. Są dwie galerie. Sfera jeden i sfera dwa. Przez te galerie wszystkie sklepy w Bielsku <laughs> praktycznie padły. Bo wszystko się przyniosło tutaj. Tutaj centrum też sfera ładnie ubrana, świątecznie. Zobaczcie, też coś nowego, czego nie widziałem jeszcze w Bielsku. Taką muszla koncertowa. Wow, nieźle to wygląda. Tu były takie slumsy straszne. A to teraz pięknie wygląda. No i dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję bardzo, że oglądaliście. To był niesamowity dzień, święta, święta, świetna wyprawa w góry. Fajnie, wróciło dużo wspomnień, także wszystko udane. Dzisiaj w nocy ruszamy do Londynu. Z Londynu zobaczycie na pewno jeden odcinek, może dwa, jeśli będzie co nagrywać, ale pewnie jeden. No i później wracamy do Polski i ruszamy do Zakopanego. Dzięki wielkie. Pamiętajcie, że jeśli jeszcze nie widzieliście jakichś poprzednich odcinków z tej podróży, to było ich już dziewięćdziesiąt dwa. Jeszcze zostało ostatnie parę. Będzie sto na sto, tak jak wam mówiłem. I później wracamy do Tajlandii i zaczynamy obozy Nagmai Camp. Pierwszy termin wypełnił się już całkowicie. Na drugi termin mamy jeszcze pięć wolnych pokoi. Jeśli ktoś chce, to zapraszamy serdecznie. Możecie wpaść nawet grupką, jak tam chcecie. Naprawdę bardzo, bardzo jest fajnie na tych obozach. Wszystko jest tak, jak powinno. Fajne zwiedzanie, fajne imprezowanie, super treningi. No i pamiętajcie, że jak ktoś przyjeżdża na obóz, wcale nie musi trenować. To jest, <laughs> to tak wygląda. To jest wasz wybór. Dobra, trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie. Na razie pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcji. Podkręćmy jeszcze na sam koniec te wyniki. I to był naprawdę świetny rok.
It's all around us. Christmas has found us. Yet another.